Warmia i Mazury to bez wątpienia region turystyczny. Osoby przyjeżdżające tu na wypoczynek nastawiają się przede wszystkim na walory przyrodnicze. I o tym rozmawiano w czasie obchodów Światowego Dnia Turystyki w Ełku.
Badania wizerunkowe wykazują, iż Warmia i Mazury są postrzegane jako region niekwestionowany, jeśli chodzi o warunki naturalne, jeśli chodzi o jakość środowiska, czystość powietrza, piękne krajobrazy. I to jest nasza przewaga strategiczna, którą musimy utrzymać.
Ten wizerunek trzeba też wzmacniać. Teraz samorządy wydają swoje własne foldery promujące miejsca i imprezy, ale jest koncepcja stworzenia wspólnej promocji całego województwa. Tym bardziej, że są na to pieniądze.
Zarząd województwa zlecił opracowanie przez Polską Agencję Rozwoju Turystyki profesjonalnej strategii promocji i my chcielibyśmy, żeby w ramach tej, czy na podstawie tej strategii przeprowadzona była taka duża kampania promująca nasze województwo w kraju i za granicą.
Teraz turyści przyjeżdżający do Ełku informacje o mieście czerpią głównie z internetu. W punkcie informacji turystycznej przyznają, że wiedzą przede wszystkim o ruinach zamku. Większość czasu spędzają na promenadzie. Na dłużej zatrzymywano się w gospodarstwach agroturystycznych. Obok internetu świetną reklamą okazuje się polecenie miejsca przez znajomych.
Nasi turyści, którzy przyjeżdżają do Ełku, generalnie mają już jakąś wiedzę o naszym mieście. Przede wszystkim z opowieści innych, czyli to jest z ust do ust taka reklama pocztą pantoflową.
Poza sezonem wakacyjnym turyści rzadko przyjeżdżają na Mazury. Często powodem do odwiedzenia tych terenów jesienią czy zimą są jedynie konferencje czy spotkania biznesowe. Dlatego działacze branży i przedsiębiorcy robią wszystko, by sezon wydłużyć. Służą temu nowe inwestycje, jak sztuczne stoki do jazdy na nartach. Wędkarstwo zimą to też atrakcja dla miłośników takiego spędzania czasu. A że łowić można we wszystkich porach roku, tej dziedzinie należy się uprzywilejowane miejsce w turystyce, a ryb póki co nie brakuje.
Łowią wszystko, co da się złowić. <laughs> Natomiast myślę, że w naszych wodach najłatwiejszą rybą jest to tak zwana popularna płotka, ale również można złowić szczupaka, węgorza, okonia, no i można byłoby to mnożyć jeszcze.
Światowy Dzień Turystyki był okazją do wręczenia odznaczeń najbardziej zaangażowanym osobom w tej branży. Świętowano także pięciolecie Warmińsko-Mazurskiej Regionalnej Organizacji Turystycznej. Taki słodki akcent z turystyką w tle.